Żołnierze! Zwołałem was na zbiórkę, gdyż muszę ogłosić ważny komunikat. Wprowadzam stan wojenny. Władze chcą podpisać aktę, a co za tym idzie? Zero swobody w sieci. Żołnierze, przysięgacie uniemożliwić podpisanie aroganckiego, cynicznego traktatu antyspołecznego? Przysięgacie walczyć przeciwko założeniom akty? Przysięgacie walczyć przeciwko cenzurze i kontroli w sieci? Przysięgacie bronić prywatności i swobody w internecie? Hofi, wystąp! Hofi, czy będziesz walczył z dyktaturą wprowadzoną przez ACTA?
Sir, yes, sir.
Będziesz tępił zwolenników akty?
Sir, yes, sir.
Czy pozwolisz na kontrolowanie każdego twojego kroku w internecie?
Sir, no, sir.
Doskonale, żołnierze. Oczekiwałem od was właśnie takiej postawy. Mianuję was obrońcami wolnego internetu.